Cztery, trzy, dwa, jeden, ogień!
Bieg Rusiecki wpisał się już na stałe w harmonogram takich imprez.
E, tak, jest to w zasadzie jedna z niewielu takich tradycji tutaj w okolicy. E, bardzo dużo osób angażuje się w to wydarzenie, zawsze z uśmiechem. E, możemy liczyć na wsparcie organiza- e, jako organizatorzy wśród sponsorów, wśród e, naszych partnerów. Pomaga nam szkoła, pomaga nam straż, wszyscy bardzo chętnie przystępują nam wtedy do pomocy. Mamy uczestników z województwa śląskiego, dolnośląskiego, a świętokrzyskiego chyba. Generalnie ta impreza już wpisała się tak w kalendarz, że każdy mniej więcej wie, że pod koniec roku można szukać imprezy tutaj w Ruścu.
Warunki nie były złe w porównaniu do zeszłego tygodnia, gdzie nie dało się biegać po takich lasach, była ślizgawica i ten dzisiaj stopniało, także warunki były całkiem dobre. Temperatura też, także wszystko ok.
Zadowolony jesteś z tego swojego dzisiejszego wyniku?
No tak, no jeżeli chodzi o czas yy, przygotowawczy, bo to już jest y, poza sezonem, także jak najbardziej.
Tym biegiem kończysz już tegoroczne zmagania sportowe?
Ostatkiem sił trzeba skończyć ten rok i chwilę prze, przetrenować i widzimy się w kolejnym roku. Tro, troszkę za mocno zacząłem, zrobiłem sobie przewagę i potem coraz bardziej topniała, ale no końcówkę też dało się przyspieszyć, także udało się wygrać.
Dzisiaj pierwsze miejsce, pierwsze miejsce wśród prezenterów pogody. Cieszy taki wynik?
No ciężko było naprawdę, bo te, taki bieg to generalnie jest walka z samym sobą. Nawet jeżeli by tutaj e, już tak całkiem poważnie mówiąc, grono znajomych z pogody stanęło, było mi bardzo e, miło. E, natomiast każdy taki bieg to jest mimo wszystko pokonywanie własnych słabości, mając tą świadomość, że ten najlepszy czas w życiu już chyba został wykręcony, to jest cały czas tam gdzieś próba biegania za tym, co, co fajnego, ale co jednocześnie jeszcze daje dużo, dużo radości. Bardzo fajna atmosfera na trasie, bo każdy przecież mógł powiedzieć: Zubi, daj sobie spokój, zejdź z tej trasy, idź się wykąp. A tu było: nie, panie Tomku, jeszcze, już niedługo, dalej, dalej, do przodu, tak trzymać. Także fajna atmosfera, fajni ludzie. Mam nadzieję, że to mój nie ostatni przyjazd tutaj.
No właśnie, rozmawiałem wcześniej z, z, z uczestnikami tego biegu i mówili, że ten deszcz przestał padać i to troszeczkę odrobinę pana zasługa.
<laughs> No to tak, organizatorzy prosili, żeby było bezdeszczowo. Mogło być dużo wilgoci w powietrzu, ale, ale żeby, żeby nie padało, żeby nie była śliska trasa. Udało się załatwić.
A jak trasa w porównaniu do tej, którą ostatnio pan biegł tutaj w Ruścu?
No, ona była bardzo podobna. Przy czym dzisiaj tak o tyle fajnie było, że chyba troszeczkę bardziej urozmaicona była. Jakieś wydmy śródlądowe tutaj z lodowacenia środkowopolskiego były też do pokonania. Fajne było to, że trasa była poprowadzona w lesie, bo jak widać tutaj wieje na otwartej przestrzeni, a tam było cicho, fajnie się biegło.
Jak najwięcej takich imprez.
Ja też tak uważam, że dopóki jest tylko chęć wśród organizatorów, dopóki są takie osoby, żeby coś robić dla, dla reszty, to jak widać z każdym rokiem tutaj uczestników jest coraz więcej. Takie imprezy są potrzebne i chwała tutaj organizatorom, że Rusiec takie pomysły ma i je realizuje.
Dziękuję panie Tomku za wywiad.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, taki spocony jestem, ale właśnie zszedłem z trasy.